I'm set up in here where you can manage your perks, upgrades for your cars, and abilities. The more you progress, the more perks you can equip. Here's your collection board. You'll find one like it in every dealer and tuner. The board lets you manage your cars and their specs. It also gives you quick access to all the dealers and tuners in the world. In your HQ workshop, you can install parts you've bought at a tuner, as well as those you've won by completing missions. It's essential to install the best parts you have to improve your ride's car level and performance. You can also customize your ride with paints, decals, and cosmetic parts. Any damage you sustain can also be repaired in the workshop.
No i tak, oto jest nasza kwatera główna, nasza baza, w której będziemy chyba przesiadywać przez dłuższy czas. No i tutaj będzie się działo dosyć dużo rzeczy, ponieważ mamy tutaj swój warsztat i różnego rodzaju inne rzeczy. Co my tutaj mamy? Mamy jakąś kolekcję naszych samochodów, które będziemy mogli mieć lub które mamy już w naszej stajni, w naszym miejscu. Tutaj widzę, że są samochody, które widzieliśmy wcześniej. Ale tutaj tych samochodów chyba nie było. Jest Chrysler, jest Chevrolet Impala. I samochód, który bardzo lubię, czyli Ford Mustang z 2015 roku. Bardzo ten samochód mi się podoba i mam nadzieję, że będę mógł go kupić. Tutaj mamy premię, czyli takie dodatki. O, zobaczcie, Zoe nam daje na przykład dodatek do krótszej drogi hamowania. 2% szans na zdobycie 2 punktów premii przy awansie. Nie wiem, co to ma być. 3% zniżki na części do samochodów ulicznych, ok. 2 razy 2% więcej PD oraz boostów, ok, to też jest dobre, zwiększa szanse za... Zwiększa bonus za kooperację. Może na razie sobie to weźmiemy. Miałem tylko jeden punkt, tak? Jeden tylko? Miałem tylko jeden punkt. No szkoda, ale nam się to przyda. Co my tutaj jeszcze mamy? Mamy tutaj nasze postępy i tutaj możemy sobie odblokować różnego rodzaju cutscenki. Widzę, że ich tutaj troszeczkę jest, ale nie jest ich za dużo. Mam nadzieję, że będzie ich jak najwięcej, bo te cutscenki naprawdę robią wspaniały klimat tej gry. No i to od nich też bardzo dużo zależy. A tutaj mamy ukryty samochód, który musimy znaleźć. Też fajna inicjatywa, że nie znajdujemy od razu całego samochodu, tylko znajdujemy części. O ile dobrze pamiętam, nie wiem, czy w Test Drive Unlimited czegoś podobnego nie było. Wiem, pamiętam, że były tam jakieś wraki do kolekcjonowania, ale czy z tego robił się samochód, nie jestem na 100% pewny. Dobra, ale nie przedłużając, wyjeżdżajmy dalej na ulicę, bo w końcu przyjechaliśmy, żeby się tutaj się ścigać.
You'll need a pledge from a local capo if you're going to get your foot in the door.
The Detroit set is run by a guy named Troy.
Co to jest?
Get him on side, gain his trust, and earn that 510.
Jeju, schowaj się. Ja ciebie nie chcę. Nie chcę żadnego czatu.
Okay, Alex. You ready?
Let's go.
Let's get your ink.
Przepraszam, ale usłyszeliście prawdopodobnie moją klawiaturę, której nie powinniście byli słyszeć.
The first mission's on your map.
Czy ja naprawdę mogę się tego pozbyć? Ja naprawdę nie chcę tego czatu. Jeju, jakie to jest uciążliwe. Ta gra swoją społecznością trochę będzie uciążliwa, no ale dobra. Nie stoimy w miejscu. Mam nadzieję, że to nie będzie nam dalej ten się nam tutaj pokazywać, bo bardzo bym tego nie chciał. A zacznijmy kolejną misję, która jest dokładnie tutaj. Inicjacja. Idziemy tam, jedziemy, przejedziemy się trochę. I zobaczymy, co nas czeka. Prawdopodobnie czeka nas kolejny jakiś
If you want to climb the ranks quickly, you need to team up with other 510s. You can use the players list to help you locate nearby members and form crews.
samouczek. W trybie swobodnej jazdy możesz w pojedynkę lub z innymi kierowcami przemierzać drogi USA.
Working together, you will improve your chances in missions and earn bigger rewards.
Użyj listy ekipy. No i teraz zaczynamy tworzyć swoją ekipę.
With your crew, you can explore the world, find landmarks, and complete missions, events, and skills to earn XP, bucks, and car.
W końcu nazwa The Crew bierze swoją nazwę w zastosowanie. No bo jednak tutaj chodzi o to, żeby jeździć razem z drużyną. No i tak niech też będzie. No i cóż, moi drodzy, jedziemy.
I've got intel on the street tonight.
Jeszcze coś?
510s. I need you to make an...
Nie wiem, co tutaj się dzieje. Skończył się jakiś pierwszy tryb z samouczka i nagle wszystko dzieje się własnym życiem. Trochę mnie to denerwuje, bo o ile udało mi się zamknąć w końcu ten czat, to nie wiem, wiadomości się same przerywają. Nie lubię tego. No bo zamiast, nawet nie mogłem tego posłuchać, co miała nam do powiedzenia, a się tak naprawdę zamknęło. Ale cóż, o, jedzie pociąg. To właśnie lubiłem. To mi się w becie podobało, że to miasto jest cały czas żywe, jakoś się rusza i że nie jest aż tak bardzo sztuczne. I trochę stara się tą sztuczność ukryć, ale zacznijmy sobie zawody solo i zobaczmy, co tam nam przygotuje kolejny wyścig w Detroit.
Okay, you ready for this?
Please.
No showboating. You've got to finish in first place.
Dobra, bez pospisywania się mamy to tylko wygrać.
Finish first, or this whole operation is over.
Tylko albo aż wygrać. No zobaczymy. O, już jedzie pociąg. To mi się naprawdę podobało, że te wyścigi też są bardzo dynamiczne i jest dużo takich przeszkadzajek, które no jednak nam przeszkadzają.
Stay there.
Ale skręcaj samochodzie. Bardzo proszę. Że jednak czy taki pociąg, czy różnego rodzaju, nie wiem, latające samoloty, które będziemy mogli zobaczyć.
Damn it, police presence in the area.
Ja, jeszcze policja na ogonie nam siedzi. To też mi się podoba. Wow! Helikopter też taki mocny utrudniacz. Policja od razu się zatrzymała, nawet nie próbowała nas łapać. Trochę to dziwne. Ale jednak, dobrze, że się tak zachowali, przynajmniej łatwiej i lepiej dla nas. Bo będziemy mogli spokojniej dojechać. 9 sekund już przewagi mamy nad nimi. Oj, tutaj muszę uważać. I gaz do dechy. Już zachowam sobie trochę tego nitra, bo tutaj widzę, że jest dłuższy. Dłuższa prosta. Tylko żeby się w drzewo nie władować. Wow! Było blisko, ale jedziemy. No, dobrze, że tutaj zostawiłem sobie tego nitra. Bo tu jest długa prosta. I znowu policja. To chyba będzie jeden z ważniejszych aspektów. Jednak pomimo, że robimy za takiego tajniaka, to policja też nas nie będzie oszczędzać, bo jesteśmy tajniakiem, ale nie tajniakiem.
This is it, last checkpoint.
Wiecie, co by mi się tutaj spodobało? Taki plot twist, kiedy to nagle ta Zoe okaże się zła i kiedy ona nas w coś jeszcze gorszego wciągnęła, to by było dobre. No ale zaczekajmy do samego końca, wygrywamy wyścig. A sam jestem ciekawy, co będzie się działo dalej. Już mam takie jakieś swoje lekkie przypuszczenia i co będzie się działo dalej. Na co ukończyliśmy? Uuu, dopiero na brąz. No ale nie wiem, jakoś nigdy nie potrafiłem dobrze przejeżdżać tutaj tych wyścigów. A to jest chyba tylko potwierdzenie. Potrzebuję więcej wprawy. No i jak najwięcej ilości wyścigów. No i chyba wam to się spodoba, bo im więcej wyścigów, to tym więcej odcinków dla was.
I know you.
You should. The name's Troy. I'm the V2 around here. You want your 510 ink? I got some work around the way. Maybe I'll call you.
Alex, you're on Troy's radar now. That's your key into the 510s. Check your map for missions and follow every lead you've got. Make a name for yourself. Compete. Work yourself into that organization.
I know how to do this, Zoe.
You know how to drive, and that's why I chose you. But this is something else. Every connection you make, every race you win, and every mile you drive gets me closer to Kobon and you closer to your brother's killer. Do you understand?
I do.
Then let's get to it.
No i zaczyna się nasza taka jakby już prawdziwa rywalizacja. Kiedy to będziemy jeździć dla różnego rodzaju tutaj przestępców i dla 5-10, bo to o to tutaj jak najbardziej chodzi. No i mamy pierwszą misję dla Troya, która znajduje się tutaj. Uwaga na farbę, ustaw znacznik. Na razie będę sobie jeździł później, jeżeli tylko będzie okazja jakiegoś szybkiego teleportowania się na miejsce.
Easy. Let me tell you something. I got a delivery for a special client.
Special client? We gonna bribe a judge or something?
Something like that.
To będę się tam teleportował, ponieważ w końcu kiedyś ta jazda może mnie zmęczyć, ale chyba to tak szybko nie stanie się. I chyba to tak szybko nie będzie. Bo jestem ciekawy naprawdę kilku rzeczy, a jazda swobodna jest jedną z przyjemniejszych rzeczy, jaką można robić. I chyba tylko możecie to potwierdzić, co nie?
Now be careful with her. You put a dent in the car, I put a dent in you. All right, I'm gonna tell you this only once.
Aston Martin Vantage S.
Deliver that ride without damaging it. That there is a perp spec ride.
Ciekawie, ciekawie.
A little faster than what you used to. Built to stick to the asphalt.
O, zobaczymy, jak to będzie się prowadzić.
Push it.
Wow, trochę mnie zarzuciło na samym początku, ale prowadzi się ładnie, przynajmniej tak mi się wydaje jak na razie, ale to będzie ciężka przeprawa, ponieważ nie mogę uszkodzić tego samochodu.
Break it, I'm over.
W lewym górnym rogu jest mój licznik zniszczeń i nie mogę go przekroczyć. Jak na razie idzie nieźle, aż boję się nitro używać. Wow, nie wyjeżdżaj pod samo skrzyżowanie. Hamuj. Jak nie hamujesz, to wiesz, możesz zginąć bardzo łatwo.
Hey, that car's meant to be a gift.
Uuu.
Dobra, użyję nitra. Jak jadę wolno, to mogę. Nie wiem, co teraz włączyłem. Dobra, nie wiem. Pozostała jedna minuta. Ja muszę się sprężać. Meta jest chyba w miarę niedaleko.
So, who's this car for?
You get 510 royalty through here all the time.
Uuu.
V6s. I like to make them welcome when they get V2.
Jaki tutaj jest duże natężenie ruchu.
Grease the wheels a little bit.
Well, what about that V8?
Dużo się dzieje.
You ever come through?
Not yet.
A tam pociąg.
But when I get my V4, maybe he will.
Wow.
Come on, man, you almost there.
Już tak myślałem, że muszę hamować. Ale na szczęście gra była na tyle dobra, że pociąg się skończył w idealnym momencie. A my dojeżdżamy. Wow. Ta misja nie była aż tak w miarę ekscytująca na becie. Chyba że ja to jakoś inaczej pamiętam. Kolejny trzeci poziom. Przy nas. Odblokowano jedna misja, jeden punkt premii i mogę ulepszyć samochody. Na złoto, to jest to, co lubię. I złota część na pewno przyda nam się do samochodu, do naszego Chevroleta. Będzie jak znalazł. Dużo chyba nie uszkodziliśmy tego auta. Właśnie, tam chyba o 2%, więc jest naprawdę dobrze.
Park her up real nice where the V6 can see it. Soon, boy, I'll be running this damn state. Then you'll get your ink, and I'll get my own damn yacht.
No, ciekawy jestem, czy to się stanie i czy na pewno tak będzie, mój drogi, czy będziesz rządził tym stanem. Ja dostanę swój tatuaż, który jest mi potrzebny do pomszczenia brata. No, wszystko może się wydarzyć, tak jak to mówią. I tak samo może być w tym wypadku. Dobra, zobaczmy, jaka będzie nasza kolejna misja. Tutaj muszę nawrócić. I muszę wam przyznać, to ta gra naprawdę... Pierwsze chwile z nią są fajne. A, miałem wam pokazać to, co chcieliście pod poprzednimi... Pisaliście w poprzednich komentarzach, żebym pokazał widok z wewnątrz. Ja nie będę jeździł w widoku z wewnątrz, bo on mi się osobiście w tej grze nie podoba. Po pierwsze, nie ma lusterek, jak możecie zobaczyć. Myślałem, że to zostanie naprawione, ale nie zostało. I tak naprawdę, no, jakoś to wnętrze nie jest oszałamiające, ani nie jest fajne, no.
Nie robi na mnie to jakiegoś wrażenia. Już wolę to patrzeć o sobie tak, niż jakoś tak z pierwszej osoby, więc nie miejcie mi tego za złe. Po prostu tak będzie mi się lepiej jeździć. No i chyba tak będzie przynajmniej dla mnie lepiej. Ja domyślam się, że po prostu z tej pierwszoosobowej kamery to mogę lamić niesamowicie. A bardzo bym tego nie chciał. A jako że to jest gra zręcznościowa, to jednak w zręcznościówki lepiej się gra przynajmniej mi, z kamery trzecioosobowej niż z pierwszoosobowej. Bo tutaj trzeba szybko podejmować decyzje i to chyba tylko mnie to potwierdzi.
Yo, I run a bunch of urban scrambles downtown. Problem is, people been winning too much, you know what I'm saying? Go balance the odds in our favor.
You called the right guy.
Dobra, mamy jakąś misję do wykonania? Czy tutaj mam skręcić? Tutaj w ogóle jakieś... No raczej ja przez to nie skręcę. Tutaj mogę dopiero. On wtedy mi chyba pokazywał, żebym skręcił przez ścianę. No niestety nie mogłem tego uczynić. No ale... Mam nadzieję, że nie będzie mnie tak dalej wprowadzał w błąd. Bardzo bym tego nie chciał. Wow. Tutaj jest chyba ta stalownia, którą widziałem na mapie. Potem zaraz będą chyba wyzwania. No i co jeszcze mogę powiedzieć o tej grze, bo tak staram się uchwycić wszystkie aspekty, które chciałem poruszyć, a które wy byście chcieli usłyszeć, ale wiem, że nie zawsze uda mi się tego zrobić, ponieważ będą mi przerywać misje, tak jak tutaj. Już prawie dojeżdżam, a też tak ciężko mi opowiadać cały czas o samej grze, bo muszę ją lepiej poznać i sam zobaczyć, czego mam się po niej spodziewać i co tak naprawdę z nią będzie.
Yo, make sure you take every last dollar from these fools. Now don't forget, win the race so we can bankrupt these fools.
No i właśnie ścigamy się jednym z samochodów, który bardzo lubię, a jest to Nissan Skyline.
Jest to naprawdę samochód, który ja osobiście uwielbiam i w którym się zakochałem i który chciałbym też mieć w tej grze, bo jest
This is a dirt spec ride. Don't let the name fool you. They good all over.
Yeah, I get that.
fajny, bardzo przyjemny.
They take the jumps better than street cars, so watch for shortcuts when you can use that.
Ale czy w tej grze będzie się przyjemnie prowadził? O, to jest pytanie. Bo ja też zwracam bardzo duże znaczenie dla mnie odgrywa też jego prowadzenie samochodu. Zobaczcie, jak tutaj atakują mocno.
Don't let them pass you. Come on, man. What? You gonna let these dudes beat you?
Dobra, tutaj skorzystamy z tego skrótu.
There you go. Stay in first.
Mam nadzieję, że mi to trochę pomoże. Wow! Tutaj się trasa zmieniła. Nie, chyba się nie zmieniła. Ale tam dosyć ładnie wyskoczyliśmy. I było to dosyć ładnie widać. Wow! Wow. No. Jest to na wyższym poziomie ta gra stoi niż była w becie. Jest moim zdaniem przynajmniej trochę trudniejsza. I to dobrze o tym świadczy, przynajmniej nie będzie aż tak tutaj nudno.
That's what I'm saying.
Ale myślę, że jeżeli podnieśli poziom trudności, to może być problem z przejściem tej gry za pierwszym razem, bez żadnych powtórek.
Almost done.
Ale ten wyścig udaje nam się wygrać za pierwszym razem. Razem na jaki medal? Srebro. To moim zdaniem dosyć dobry wynik. Ale tutaj na pewno medale będą się tak trochę zmieniać. Raz będzie to brąz, raz będzie to srebro, czasami trafi się złoto, pewnie rzadziej. Ale zobaczymy, jak to wyniknie, jak to będzie w przyszłości. Chcę zdobywać te złoto, ponieważ wtedy szybciej się progresuje w grze, a i otrzymuje się lepsze części. A warto jednak zdobywać te lepsze części.
Oh, look at you. You making a name for yourself on these streets, boy. Making my name, too. Now get back on the road. You got work to do.